Około 2000 roku Fathi Atiya przyjechał z Libii do Holandii. Fathi pochodzi z Bir Al-Ghanam, wioski w libijskiej prowincji Zawiya, oddalonej o 1,5 godziny jazdy samochodem od stolicy kraju, Trypolisu. W Holandii poznał Wiktorię Retsjkinę, pochodzącą z Rosji. Razem mają 5 dzieci i mieszkają w Hoevelaken. Na swojej stronie na Facebooku Fathi zamieszcza filmy o przemocy na Bliskim Wschodzie i skrajnych organizacjach islamskich na przemian z fotografiami bawiących się dzieci i zdjęciami siebie podczas spotkań politycznych. W 2013 roku rodzina wyjeżdża na wakacje do rodzinnej wioski Fathiego w Libii. Udaje on, że dokumenty jego dwóch najstarszych córek nagle zaginęły i zostawia dziewczynki u krewnych. Minie rok, zanim wrócą do Hoevelaken. Do tego czasu Victoria zakończyła już związek z Fatihem. W lipcu 2014 roku Fatih został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące pod zarzutem porwania swoich dzieci. Fatih groził, że jeśli on nie będzie mógł mieć dzieci, to Victoria też nie. Fatih podobno w tajemnicy zajrzał do komputera swojej byłej żony i znalazł rozmowy na czacie z mężczyzną. To mogło zranić jego dumę. Zwrócił się do dzieci z prośbą o pomoc w powrocie do matki. W środę po południu, 4 listopada 2015 roku, Fatih wybrał się z jedną ze swoich najstarszych córek na zakupy do centrum Hoevelaken. Po powrocie do domu Wiktorii, Fatih prosi dzieci, aby oglądały telewizję na górze. Dzieci słyszą kłótnie i krzyki. Po godzinie dzieci schodzą na dół i znajdują w szopie ciało matki. Dzieci zawiadamiają policję i sąsiadów. Wiktoria została rzekomo zabita przez Fatiha 10 ciosami nożem. Po zabójstwie Fatih uciekł. Prawdopodobnie przebywa w Libii, ale możliwe też, że być może pod innym nazwiskiem, gdzieś indziej. Fatih został skazany przez sąd zaocznie w 2019 roku na 12 lat więzienia. Został również skazany na 2 lata więzienia za porwanie swoich dzieci do Libii. W czerwcu 2022 roku Fathi został umieszczony przez władze holenderskie na krajowej liście śledczej. Policja prosi osoby, które mają informacje lub widziały Fathiego, o kontakt. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.